Rozdział piąty. Pogardzany. Torglug pogardzany spojrzał na polanę rogatego wzrostu i westchnął. Szczury zawodzą, gluchak zawodzi, Spum zawodzi. Tylko Torglug stoi, papo. Na dole porośniętej grzybami drzewa zrzucały korę, gdy gnijąca mgła Skavenów zniknęła. Mistrz Bractwa Czerwonego Wrzodu, kapłan zarazy Kracik, nie żył, zmiażdżony przez mściwego władcę drzew. Akurat za to mogliby mu podziękować, pomyślał Torglug, opierając się na drzewcu topora i wpatrując się w przyprawiającą o mdłości zieleń. Nie dbał o Skavenów. Byli zbyt podstępni i zawsze szukali przewagi nad lepszymi. Nie tylko Torglug, syknął szorstki głos. Wzgardzony nie odwrócił się. A więc nadal żyjesz, Vermanlax? Myślałem, że padłeś w Gytrakfen, powiedział Torglug. Muchy zarazy przyniosły wiadomość, że jeden z piorunów zabił szczurodemona u bramy świtu, kiedy hałaśliwy Bolatrax nie docenił wytrzymałości swoich wrogów i poniósł tego konsekwencje. Trudno mnie zabić, leśniczy, powiedział władca Skavenów, kucając na szczycie roztrzaskanego kamienia stojącego za czempionem chaosu. Szczurzy demon użył imienia, pod którym był znany w krainie Nurgla. Tamtejsze demony nazywały go leśniczym, ponieważ ścinał setki drzew życia, aby lepiej podsycać błogosławiony rozkład rozprzestrzeniający się z otwartych bram ogrodu papy. Nie można powiedzieć tego samego o twoich sługach, powiedział Torglug. Stormkaści uciszyli Deichhorna, a Sylwanet, dowodzeni przez zjadliwą panią Winorośl, przypuścili od dawna oczekiwany atak na polanę rogatego wzrostu. Teraz Stormkaści szykowali się do nowego marszu, ale nie wiedział, gdzie uderzą. Moi słudzy to płodny lud. Nie musisz się martwić o ich liczebność, syknął Vermanlax. A w każdym razie jest ich wystarczająco dużo, by zaspokoić potrzeby Nurgla w tym gorzkim miejscu. Na dole ucierpieli również wasi wojownicy. Patrz na swoje straty, a nie na moje. Moi wojownicy są bardzo odporni, szczurzy królu. Bardziej wytrzymali niż twoje robactwo, powiedział Torglug. Uniósł topór i położył go na jednym szerokim ramieniu. Szczurzy demon był większy niż pogardzany, miał smukłe mięśnie i zmierzwione włosy. Przywarł do kamienia z przekrzywioną, bezcielesną głową i oczodołami jarzącymi się niezdrowym światłem. Smagnął ogonem za zniewagę. I bardziej wytrzymały niż twoi topielcy, Spum, kontynuował Torglug, spoglądając za kamień. Vermanlax syknął i odwrócił się. Kilka postaci przeszło przez krąg połamanych kamieni i stosów ciał. Gutrot Spum, zwijając macki w podnieceniu, splunął na słowa Torgluga. Przynajmniej moi walczyli z armią, a wasi z samotnym wojownikiem, warknął Spum. Wyciągnął topór i roztrzaskał pobliski kamień.
Z takim, którego nawet Bolatrax nie mógł powalić, powiedział czarodziej Slogot. Jego policzki zadrżały z rozbawienia. Chciałbym zobaczyć tę wielką miskę galaretki, która wiła się w ślad za naszym srebrnoskórym przyjacielem. Stary Bolatrax nigdy w życiu tak nie biegł, zapewniam. Mistrz Rotfein zachichotał na tę myśl. Uważasz to za zabawne, Magotfang? Spytał Torgluk, zwracając swoje zaczerwienione oczy na czarownika. Wyciągnął rękę. Psują rzeczy ci przybysze. Jak szybko przyjdą do twojego Rotfein albo na światowy pryszcz. Błyskawice zaszły daleko, a przynajmniej tak twierdziły brzęczące muchy zarazy i Skavenii. Przedzierali się przez grzęsawiska zarazy Rotwater z mokradła Gytrakt. Zabili starego, grubego Gaborga, ropucho smoka nad jeziorem wrzeszczących trzcin. Przeżyli okropności gaju skazanych latarni i jeziora Greenglow, zanim rozbili Dirgehorn na szczycie Profane Tor. A teraz nikczemni Sylvaneth zostali pobudzeni do wojny. Wyglądało to tak, jakby Królestwo Życia przygotowywało się do ostatecznej bitwy. Głupota? Arogancja? Pomyślał Torgluk. Dlaczego walczą? Czy nie widzą, że papa chce się tylko nimi zaopiekować, aby usunąć ich ból, ich niepewność? Potrząsnął głową. Walczył, tak jak oni, dawno temu. Nie lubił myśleć o tym czasie, bo wstydził się go, gdy pamiętał, jak opierał się dobroci dziadka. Był niewdzięczny, a nawet nieznośny. Mocniej ścisnął swój topór, a stare drewno zaskrzypiało jakby z bólu. Ale Nurgle otworzył mu oczy i pokazał, że świat nie jest taki, jak sądził. Z każdym kolejnym dniem Torgluk starał się zasłużyć na dobroć i cierpliwość, które okazał mu papa. Jego topór zebrał chwałę swojemu nowemu patronowi, zatruł studnie życia, o które kiedyś tak ciężko walczył i przyniósł błogosławieństwo zarazy swojemu ludowi w ich arogancji. I wkrótce jego przeszłe wykroczenia będą tylko rzeczą, z której może się śmiać zarówno uczeń, jak i Bóg. Wiedział głęboko w swoim wnętrzu, że błyskawice reprezentują coś niebezpiecznego, na swój sposób coś, czego obawiał się nawet papa. Moc dawno zapomnianą, powstającą na nowo. W głębokich królestwach zabrzmiały bębny, niebo ważyło się dziwnymi błyskawicami, a całe stworzenie wydawało się wstrzymywać oddech. Nikt z pozostałych wydawał się nie rozumieć zagrożenia, co tylko jeszcze bardziej go wkurzało. Uspokój się, wzgardzony, wszyscy jesteśmy dziećmi ogrodu, zabulgotał Morbidex dwukrotnie urodzony, głaszcząc cętkowane skóry swojego czerwia. Dwukrotnie narodzony uśmiechnął się i powiedział, w niektóre dni po prostu trzeba się śmiać.
A niektóre dni są na bycie poważnym, dwukrotnie urodzony, warknął Torglug. Jego topór spadł z ramienia i wbił się w miękką glinę u jego stóp. Magot Morbidex poruszył się niespokojnie, a wielka bestia warknęła ostrzegawczo. Torglug spojrzał na nią ostrożnie. Magot był jak jakieś bezbożne połączenie małpy, nosiciela zarazy i olbrzyma z temperamentem, który zawstydzał całą trójkę. Ucisz tę bestię, bo inaczej, powiedział Torglug. Spokojnie, mruknął Morbidex. Poklepał pysk potwora. On nie miał tego na myśli, kochanie, spojrzał na Torgluga. Prawda? Torglug chrząknął i położył topór na ramieniu. To nie czas na śmiech. Myślisz może, że Glotkin będzie rozbawiony? A kim w takim razie jesteś, żeby mówić w naszym imieniu, leśniku? Spytał Otto Glot, kręcąc kosą jak dziecięcą zabawką, gdy wyszedł z pomiędzy drzew, śledzony przez swoich braci. Etrakt oparł się o laskę, jego szaty były sztywne od brudu, a twarz ukryta pod kapturem. Gurk przesunął się, podążając za Otto i Etrakiem, a jego olbrzymie grudkowate rysy obwisły. Myślisz, że jesteś teraz robaczywą źrenicą oka dziadka, pogardzany? Nie znalazłeś wskazówek prowadzących do ukrytej doliny bardziej niż my, więc nie wywyższaj się nad innymi. Torglug spojrzał na Ottona, ale nic nie odpowiedział. Nie lubił braci, ale wiedział, że lepiej nie rzucać im otwartego wyzwania. Otto podrapał się po brodzie i uśmiechnął. Potem z satysfakcją powąchał swoją dłoń i wskazał na brata. Etrak, skoro już tu jesteśmy, masz jakieś pomysły, czego mogą szukać szczeniaki Sigmara? Wiesz tyle, co ja, bracie, od mojej matki, powiedział Etrakt, wzruszając ramionami. Torglug skrzywił się pod hełmem. Ukryta dolina, pomyślał. Tajna altana, w której tak zwana promienna królowa Alariel ukryła się, gdy uścisk papy nad jej królestwami stał się zbyt wielki dla jej wątłej duszy. On, Glotkin, Slaugot i wielu innych spędzili wieki na poszukiwaniach, nawet gdy walczyli z dzikimi drzewami i nielicznymi pozostałymi wolnymi plemieniami Gryaranu. Stało się to dla nich czymś w rodzaju zabawy, z wyjątkiem Torgluga. Znał umysł papy lepiej niż ktokolwiek inny i wiedział, jak poważna była sprawa schwytania Alariel, niezależnie od tego, co myśleli Glotowie. Tak, mój krewny, sprzeciwił się Otto, strzepując muchy z otwartego jelita. Nawet Gurk o tym wie, a przecież nie umie liczyć do jednego. Wyciągnął rękę, by poklepać muskularne ramię trzeciego brata Glota, który stał za nimi. Ale skoro nie wiemy, gdzie jest nasz cel, może wypada nam się tego dowiedzieć, nie sądzisz? Jestem otwarty na sugestie, Otto, powiedział Etrakt. Spojrzał na Torgluga. A co z tobą, Granito? Jakie pomysły krążą w twoim kwaśnym mózgu?
Torgluk zawahał się. Potem z chrząknięciem wskazał na Vermanlaxa. Szczury, powiedział. Niech pokażą, że są coś warte. Vermanlax syknął zaskoczony. Potem powoli skinął głową. Tak, tak, moje skaveny to potrafią, mruknął robaczywy władca. Jeśli nagie kości mogły przybrać przebiegły wyraz twarzy, Vermanlax miał taki. Szczur oznaczał zdradę. Nie mogli na to nic poradzić. To było w ich krwi. Torgluk wyciągnął swój topór tak, że jego krawędź musnęła podbródek Skavena. Zastanów się uważnie, powiedział Torgluk zwodniczo łagodnym głosem. Hej, Torgluk, nie musisz grozić naszemu futrzanemu sojusznikowi, powiedział Otto, robiąc krok do przodu, trzymając kosę wzdłuż ramion. Jestem pewien, że zrobi dokładnie to, o co prosimy, prawda, mój piękny przyjacielu z gołym ogonem? Vermanlax zawahał się, potem skinął głową. Oczywiście, tak, tak. Wszyscy służymy wielkiemu skazicielowi, prawda? Torgluk opuścił topór. Pomimo sugestii nie ufał szczurodemonowi i wiedział, że zrobi wszystko, by szukać własnej korzyści. W rzeczywistości nie ufał nikomu. Wszyscy na swój sposób rywalizowali o uczucia papy. Ale tylko jeden z nich był naprawdę godny. I wkrótce, pomyślał Torgluk, udowodnię to.